Witajcie kochani na moim kanale Nieznana Ścieżka. Ja mam na imię Katarzyna i dzisiaj przychodzę do zodiakalnych wag z prognozą na luty 2026. Drogie wagi, rozłożymy krzyż celtycki. Zobaczymy, jaka energia i potencjał miesiąca nam się pokaże, jakie wyzwanie, a potem przetłumaczymy sobie, przełożymy sobie to na obszary, czyli na Waszą pracę, finanse, relacje. Zobaczymy, co dla osób w związkach, co dla osób, które poszukują miłości i zobaczymy, czy jakieś komunikaty dotyczące zdrowia się pojawią. Na koniec karta wyroczni, także zostańcie ze mną do końca. No i już zobaczymy, drogie wagi, co dla Was, kochani. Jaka energia lutego. Król kielichów. Wow, widziałyście to, drogie wagi, jak siódemka <laughs> monet poszybowała na miejsce wyzwania, czyli cierpliwość będzie waszym wyzwaniem. Karty są czasem niemożliwe i mają taką dynamikę, że dobrze, że część rzeczy nagrywam, bo <laughs> by nikt nie uwierzył. Popatrzcie się, szóstka kielichów, w fundamentach ósemka buław, co odchodzi do przeszłości, zranienie, będziecie przebaczać. Zobaczmy najbliższe tygodnie, najbliższa przyszłość dla wag. Pustelnik, karta z kolei zodiakalnej panny. Więc pytanie, czy macie może w swoim wykresie urodzeniowym księżyc albo ascendent w tym znaku. Wy się pokazujecie jako osoby, które kończą definitywnie jakiś temat. Zobaczmy na wasze otoczenie. Popatrzcie, dziesiątka, dziesiątka, dziewiątka. Dużo tutaj będzie podsumowań, przekierowań. Królowa mieczy i potencjał. Poproszę potencjał lutego. Czwórka kielichów. Dobra. Zerknę tylko, drogie wagi, czy się nagrywa i czy wszystko widzicie. Ok. No dobrze. Styczeń zaczyna się dla Was, drogie wagi, bardzo emocjonalnie, ale też dojrzale, bo król emocji, król kielichów to jest energia panowania nad uczuciami, a nie ich tłumienia. To jest zdrowe wyrażanie emocji.
Wchodzicie w miesiąc z dużą wrażliwością, ale też potrzebujecie zachować tą wewnętrzną równowagę. Pokazują mi jakby wagę w waszym sercu, więc potrzebujecie tą wewnętrzną równowagę zachować. To jest czas, w którym emocje są bardzo ważne, ale nie powinny wprost rządzić waszymi decyzjami. Wyzwaniem lutego, drogie wagi, będzie cierpliwość. Coś się rozwija, ale nie w takim tempie, jak wy byście tego chciały. Może pojawić się też takie pytanie, czy to, w co inwestuję emocje i energię, naprawdę ma taki długofalowy sens. I to jest, wiecie co, drogie wagi, miesiąc obserwacji, a nie przyspieszania. Tak bym powiedziała. W celu mamy szóstkę kielichów. Celem miesiąca jest powrót do autentyczności, do tego, co proste, prawdziwe, do tego, co zgodne z sercem. I szóstka kielichów wraz tutaj z trójką mieczy pokazuje mi potrzebę uzdrowienia przeszłości albo przypomnienia sobie, kim byłaś, zanim zaczęłaś dźwigać zbyt wiele cudzych oczekiwań. W fundamencie <clears throat> ósemka buław. Pod spodem ruch, zmiana, nawet jeśli z zewnątrz wydaje się spokojnie, to wewnętrzny proces zdecydowanie przyspiesza. I ósemka buław w fundamentach mówi o tym, że miesiąc jest punktem zwrotnym. Coś rusza, nawet jeżeli <clears throat> nie będziecie widzieć od razu efektu. W tle widać widoczne zranienie emocjonalne, rozczarowanie, stratę. To doświadczenie nadal jest widoczne w Twoim polu, nadal rezonuje i wpływa na to, jak Ty, droga Wago, reagujesz. Czas przebaczyć, czas iść do przodu i czas na takie, można powiedzieć, uzdrowienie emocjonalne. Jeżeli chodzi o najbliższą przyszłość, pokazuje się pustelnik, czyli ten miesiąc będzie Was zmuszać trochę do wycofania, refleksji. I to nie jest taka samotność z braku, tylko świadomy wybór, żeby posłuchać i w końcu usłyszeć siebie, bo to jest, wiecie, można kogoś słuchać, ale pytanie, czy my słyszymy to, co on mówi, czy to dociera do środka. Wago, będziesz potrzebować więcej dystansu od ludzi, presji, być może nadmiaru bodźców.
Pokazujesz mi się jako ktoś bardzo zmęczony mentalnie. Może towarzyszyć Ci poczucie, ja już dłużej tak nie mogę. I dziesiątka mieczy to karta końca. Ale takiego, można powiedzieć, intelektualnego, że pamiętajcie, że pomimo dramatycznej tutaj widokówki, ilustracji na dziesiątce mieczy, to pamiętajcie, że są to miecze. To jest bardzo psychologiczna rozgrywka, która się dzieje w Twojej głowie i to zmęczenie mentalne. Tutaj właściwie jest takie wołanie do nowego etapu, bo stary musi się zakończyć i zostać w przeszłości. Te emocje trzeba pożegnać. Otoczenie niesie dla Ciebie zbyt dużo obowiązków, zbyt dużo odpowiedzialności, presji. To jest bardzo ważne tło, bo masz takie poczucie, że nie wszystko, co dźwigasz, jest naprawdę Twoje. Z jednej strony pragniesz jasności, granic, prawdy, Królowa Mieczy. Z drugiej strony boisz się tego momentu odcięcia, chłodu emocjonalnego, zarówno u siebie, jak i innych. Luty może przynieść napięcie pomiędzy sercem a rozumem i to może wybijać w tym miesiącu jako coś niezwykle ważnego. W potencjale stycznia, <clears throat> przepraszam, jest zatrzymanie się, tak słyszę, i świadoma odmowa. Popatrzcie, coś los Wam serwuje i czwórka kielichów mówi, masz prawo nie reagować, nie wybierać, nie decydować natychmiast, to jest moment selekcji. Żeby wpuścić nowe rzeczy do swojego życia, czasami trzeba niektóre zakończyć i z stabilnością emocjonalną podejść do tego nowego otwarcia. Dziesiątki mówią mi i podkreślają, że będzie to miesiąc zmian z ósemką buław, zakończeń, ponieważ coś w Twoim polu domaga się ewidentnie zamknięcia. Jeżeli patrzę z perspektywy zawodowej, to widzę ten miesiąc jako miesiąc przemyśleń, korekty kursu, nie rzucania wszystkiego, ale takie uczciwe spojrzenie. Czy moje zaangażowanie jest adekwatne do tego, co otrzymuję? Być może potrzebujesz przerwy, takiej naprawdę przerwy, gdzie bierzesz zwolnienie, bierzesz urlop, zastanawiasz się, czego naprawdę chcesz i co nie jest już Twoje. W relacjach W relacjach dla singli może to być okres zostawiania przeszłości za sobą, czas stawiania na siebie, no ale też ta ósemka buław tutaj w fundamentach mówi mi, że pojawią się okoliczności do flirtu i może się okazać tak, że, i to jest dla wszystkich osób tutaj słuchających, że pojawiają się komunikacja taka online, internetowa osób z przeszłości. Szóstka kielichów i ósemka buław. To mi pokazuje też taki właśnie kierunek, że też jeżeli jesteś w związku, to może się okazać, że ktoś, kto nie powinien się już do ciebie odezwać, się odezwie. Mogą to być osoby z przeszłości, mogą to być osoby z dalszej przeszłości, czyli z którymi macie karmiczne połączenie. No i to może troszeczkę namieszać w waszym życiu, zwłaszcza jeżeli otworzą się tak zwane stare rany. Jeżeli chodzi o zdrowie, to tutaj widzę to zmęczenie jako taki sygnał, że trzeba dać sobie czas na regenerację i wszelkiego rodzaju kwestie dotyczące układu ruchowego, kręgosłupa wymagają troski w lutym. Tak jak już mówiłam, styczeń to będzie miesiąc emocjonalnego domknięcia, porządkowania i zalecana jest taka uczciwość wobec siebie, cierpliwość, delikatność, ale też zostawienie tego, co naprawdę już Twoje nie jest. Zobaczmy, co z kart wyroczni dla Was, drogie wagi. Ja zachęcam do subskrypcji, zostańcie ze mną na dłużej, jak moje czytania z Wami rezonują. Dajcie mi znać, jak czujecie energię tego przesłania. A na końcu, jak zawsze, informacja o odczytach indywidualnych. Patrzmy, drogie wagi. Patrzmy, drogie wagi, co dla Was. No i pięknie. Karta nie, która mówi o mocy swoich granic. I tak jak mówiłam, tu jest kwestia granic wraz z Królową Mieczy i czwórką kielichów. Pamiętaj, że jeżeli komuś mówisz nie, to sobie mówisz tak. I czas ochronić swoją energię, skupić się na tym, co jest naprawdę dla Ciebie ważne, rozpoznać, co jest dla Ciebie ważne. I myślę, że ochrona emocji, ochrona energii będzie dla Ciebie, droga Wago, taka kluczowa w lutym. Dziękuję bardzo, że jesteście ze mną. Życzę pięknych tygodni, fajnych też takich momentów flirtu, które mam nadzieję, że poruszają troszeczkę Waszą energię. Zatrzymajcie energię przy sobie. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.
Had me in your Had you swimming inside my affection, but with you I came second. So I cut off the connection. And now you're calling me, holding your heart there inside your hands. You say I'm where you wanna be, but you're out of chances. No, you don't get to come back, crying over the love that you had. Maybe nice try, maybe next time you'll hold on to what you have. No, you don't get to show up, teary-eyed saying I'm all you want. Maybe nice try, maybe next time you won't sleep on a good love. Keep on talking, but I'm already gone. You had your shot, but you went about it all wrong. Tried to pull you in close, eyes were locked on.